Cześć widzowie, jestem SzymW2012, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft Hardcore. I tak dawno nie było właśnie odcinka z tej serii. Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Kiedy ja to nagrywam, to na kanale, to na kanale jest 70 subskrypcji. No właśnie szybko nam idzie w miarę, no można powiedzieć, że szybko, 70 subskrypcji. I mam nadzieję, że uda nam się dobić do wakacji. No zostały tylko 2 miesiące, kiedy ja to nagrywam, ale może się uda dobić właśnie 30 subskrypcji przez te 2 miesiące. Oby się udało, no bo fajnie by było na to wakacje już mieć to 100. Albo może nawet przynajmniej do końca wakacji by się udało, ale tym wcześniej, tym lepiej po prostu. Dobra. Możemy sobie z tego żelaza, jaki mamy jakąś część zbroi, może zrobić. Dobra. I tyle, bo mogą nam się jakieś później na kilofy, na siekiery przydać. Więc dobra. To jest tak. Złoto już można powyjmować. I dobra, możemy sobie też zobaczyć, tutaj zwiedzić teren. Może na mesie do kopalni jakaś skrzynka będzie, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ostatni hardcore w trzecim odcinku zginąłem właśnie w mesie, bo miałem mało serduszek i miałem w ogóle jedzenia. A co tu robi taki kształt losowy, czy tu jakaś piramida coś takiego jest? No nie wiem. Nie, chyba losowo tak się po prostu zrobiło, dobra. Dobra, pyk. Zbliżamy się już powoli do mesy, jeszcze widzowie coś sprawdzę. Dobra. O, pyk. Idziemy sobie tutaj. I tak. Możecie też pisać różne komentarze, będę się starał na nie odpisywać, bo na razie to mało jest tych komentarzy pod filmami, więc no mogę odpisywać, ale później jak będziemy mieli więcej subskrypcji, no to będę miał więcej subskrypcji, to ciężko będzie, a i muszę sobie właśnie zmienić skina, bo mam Wednesday. O. W Robloxie właśnie był taki odcinek chyba z miesiąc temu, czy jakoś tak. Czy tam zmieniałem skina i na odcinku. I teraz w Robloxie będę musiał chyba też takie coś zrobić w takiej aplikacji, gdzie skiny edytuję. I po prostu tego skina zedytować, bo... Dobra, wejdziemy sobie na górę. Pyk.
Dobra. I dobra. Pyk, pyk. O. I dobra. Idziemy sobie tu dalej i tu może będzie jakieś zejście do kopalni gdzieś tam. Tak wszedłem na górę, żeby się tu porozglądać, co się jakby dzieje tu w okolicy. Dobra. I tu jest chyba jakieś zejście w dół widzę. To nie tu. To raczej widzowie będzie tu, o. Oj, dobra. Nie wiem, wy na pewno lepiej widzicie niż ja, bo jak nagrywam, to mam takie rozświetlenie. A u mnie tu jest raczej ciemno. Znaczy, no nie aż tak, dużo trochę widać, a ojej! Tu widzę, że będzie trzeba sobie to miejsce zapamiętać, bo tu jest duża, fajna kopalnia. Nie, tu jest pełny pająków, idziemy stąd. Dobra. Tu jest nic. Nie, tu sobie wejdziemy. Też nic nie ma. Ale tu mamy takie... Oj, oj, sorry. Bo mi się tam mikrofon trochę ruszył i chyba mieliście takie zakłócenie chwilę, ale dobra. Tu... Nie, tu nie. Nie, tu też nic nie ma, dobra. Chyba jednak wyprawa to poszła tak, no niepotrzebna ta wyprawa jednak była, bo widzę, że dużo rzeczy też tu nie ma i chyba raczej wracamy już do, no do tego, no do domu, do bazy naszej. Dobra, to było w tamtą stronę i później w bok ten. Już pójdziemy sobie w tę stronę. Dobra, może nam się uda 100 odcinków nagrać z tej serii. Albo przynajmniej no 50, albo 10, no zależy no. Dobra.
Dobra, już tu widać wioskę. Tak, tam jest wioska. Dobra, żeby tu nie spadł, bo tu już się woda zaraz będzie kończyć. Ale tu się dalej rozlewa, dobra. I dobra. Oj, co ja zrobiłem, dobra. Jestem. I się powoli robi noc. Mam łóżko, no ale pewnie może uda nam się dojść. No na pewno się uda. Do wioski, bo już blisko jest. Dobra. Dobra. I siup. To już byliśmy, ale idziemy do naszego domku spać. Teraz tu nie mamy drzwi, bo chyba żadnych potworów tu raczej nie będzie. A, i musimy sobie owce rozmnożyć. Czemu spać? Dobra, nie wiem. Tu mam siano. Ja bym to tu odłożył. Raczej. Dobra, raz, dwa. I to, i to. Dobra. I tu sobie jedno dziecko nakarmimy. I to też sobie nakarmimy, dobra. A z tego sobie zrobię chleb. Jeden, no ale... No to ja to tak czy siak wezmę od razu więcej. Tyle. Żeby tego chleba trochę więcej mieć. Bo i tak jak zginę, to już tych rzeczy nie będę miał. Jeśli byście chcieli na przykład zagrać ze mną w Robloxa, w Minecrafta, to po prostu możecie pisać w komentarzach, na przykład no Fortnite'a pewnie, jeśli bo też odcinki są u mnie na kanale Fortnite'a, bo kiedyś to ja Fortnite'a tak nie nagrywałem, po prostu nie przepadałem za tą grą, ale teraz już może niektórzy nie wiedzą, to nagrywam już Fortnite'a nawet w miarę często. I dobra.
Nasz domek jest tam. To już coś zrobimy. I dobra. I widzowie tak. Pójdziemy sobie jeszcze po bambusa. Pójdziemy bokiem. Zium, zium, zium. A może też sobie zrobimy niedługo villagerów jakoś połapiemy, żeby zrobić jakąś do rozmnażania farmę czy coś takiego. Dobra. Teraz pościnamy sobie tam dalej bambusa. Jak pewnie pamiętacie z pierwszych odcinków właśnie z tej serii, tam gdzieś był, no, nasz stary dom na drzewie. Bo oczywiście to jest Minecraft 1.20, Hardcore 1.20. Jeszcze ogólnie tego nie ma. I nie mam tu też tych wszystkich dodatków, bo takie są, bo na przykład, bo jest taki youtuber, co coś nagrywał tę grę właśnie, ale u niego jeszcze po prostu tego nie, po prostu u niego są te wszystkie dodatki, ale ja mam też trochę inaczej to zrobione i tych wszystkich dodatek nie ma. Dodatków nie ma. No to już walimy, bo jest to za dużo. I możemy sobie już wracać. Dobra. O, sobie trzcinę jeszcze zasadzę, bo to wyrosła. W następnym odcinku może pójdziemy do kopalni, zdobyć jakieś żelazo, może nawet diamenty, zobaczymy, czy się uda. A, bo tu nie ma wody, tu się da? Nie da się na grawerze, dobra. Gravelu. I tu, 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 tu i tu, dobra. Już będziemy mieli dużo tej trzciny, jak będzie trzeba biblioteczki zrobić, coś takiego. W późniejszym tym może jakieś fajerwerki później, jak będziemy mieli elytrę. Zobaczymy, czy w ogóle elytry uda się nam zdobyć. Bo na razie to nawet jeszcze diamentów nie mamy, ale myślę, że w następnym odcinku albo z którychś następnych już będzie można te diamenty właśnie zdobyć.
I dobra, owce tu są. Mamy tych owiec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dużych. I raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć małych. Dobra. Widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i pa pa! Subskrybujcie też mój kanał i łapkujcie wszystkie filmy.